Stopy procentowe w dół? Kredyty mogą być tańsze, ale to dopiero początek. Rada Polityki Pieniężnej właśnie obniżyła stopy procentowe do 5,25%. Dlaczego? Inflacja spadła do 4,2%, najniżej od miesięcy. Mniej za kredyt, więcej zostaje w kieszeni. Ale uwaga, płace rosną wolniej, a inwestycje mają przejąć pałeczkę. Prognozy? Wzrost PKB o 3,7% w tym roku. Inwestycje wojskowe i kasa z Unią Europejską mają napędzać gospodarkę. Ale konsumpcja? Nieco w dół, tylko 3,4% wzrostu. Za oceanem Fed nic nie zmienia, stopy bez ruchu. USA rośnie, bezrobocie niskie. Ale inflacja nadal straszy. Fed tnie tempo redukcji bilansu, ostrożność rośnie. I jeszcze jedno. Wojna handlowa USA może uderzyć w polski eksport. Nawet jeśli nie bezpośrednio, to pośrednio już tak. Ponad 6% tańsze kredyty, większe inwestycje, ale i nowe zagrożenia. Czy to czas na oddech, czy cisza przed burzą? Co ty o tym myślisz?